trzynastego grudnia, kolejna rocznica. Akurat my Polacy do grudniowych rocznic nie mamy szczęścia. Kiedy patrzymy na naszą historię ostatnich kilkuset lat, to akurat ten miesiąc czarno zapisał się na kartach naszej historii. W tysiąc siedemset trzydziestym drugim roku, właśnie trzynastego grudnia, nasi późniejsi zaborcy podpisali pakt, by stać na straży, by Polska, jeszcze wtedy niepodległa, była państwem słabym i zależnym od potężnych sąsiadów. Za kilkadziesiąt lat skończyło się to rozbiorami. W czterdziestym piątym roku nasi nowi okupanci, a dokładnie ich namiestnicy, Polska Zjednoczona Partia Robotnicza, miała właśnie zjazd. Skończył się trzynastego grudnia pierwszy zjazd Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Kiedy społeczeństwo buntowało się przed rządami tych namiestników Moskwy, w siedemdziesiątym roku generał Jaruzelski i spółka posłali na nich wojsko i czołgi. I trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku generał Jaruzelski, jeśli tak można mówić, używając tego dumnego słowa generał, bo w rzeczywistości był to oficer wojskowych służb informacyjnych Związku Sowieckiego, skończył Festiwal Wolności, skończył spontaniczną próbę odzyskania wolności przez Polskę, czyli to, co można nazwać pierwszą Solidarnością. Wtedy trzynastego grudnia osiemdziesiątego pierwszego roku zdecydowała się nasza dzisiejsza historia. To wtedy siłowe resorty P R L u przejęły całkowitą kontrolę nad opozycją i kiedy w osiemdziesiątym dziewiątym roku opozycja siadała z nimi do stołu, obie strony tego stołu były kierowane przez jedną i tę samą osobę, generała Kiszczaka. Wszystkie późniejsze partie polityczne i rządy były zbudowane na tym właśnie okrągłostołowym porozumieniu, które nie miało innego pomysłu na Polskę, jak tylko sprzedać ją nowemu okupantowi, tym razem Unii Europejskiej. I dzisiaj kolejny grudzień i już jesteśmy obywatelami nowego państwa. Tak jak byliśmy kiedyś obywatelami Wielkiej Wspólnoty Narodów Socjalistycznych wschodniej wtedy Europy, dzisiaj jesteśmy obywatelami Wielkiej Wspólnoty Socjalistycznej Europy Zachodniej.
Jest to pewna różnica, tak jak można by powiedzieć w czasach zaborów, była różnica pomiędzy zaborem rosyjskim, gdzie rzeczywiście represje były bardzo silne, a na przykład zaborem austriackim, gdzie Polacy mimo wszystko mogli rozwijać swoją kulturę, mogli brać udział w życiu społecznym i politycznym, mogli <clears throat> używać swojego języka. Dzisiejszą sytuację możemy właśnie porównać do takiego miękkiego zaboru. Nie jest nam w smak taka sytuacja, ale też musimy pamiętać, że załamanie, rezygnacja, poddanie się, duch jakiegoś narzekania nie jest naszą odpowiedzią. Nie jest odpowiedzią, która przystoi Polakom. Jesteśmy wielkim, dumnym narodem z tysiącletnią historią. Różne trudne okresy przechodziliśmy. Przeżyliśmy potop szwedzki, przeżyjemy i radziecki. Tak pocieszaliśmy się za komuny. Przeżyjemy i ten potop, tym razem europejski. Ważne jest, byśmy przeżyli go mądrze, byśmy już dzisiaj przygotowywali się do budowania wolnej Polski, tak jak pod zaborem austriackim Piłsudski przed czternastym rokiem przygotowywał się do budowania wolnej Polski. I za kilka lat to marzenie się ziściło. Na co my musimy dzisiaj zwrócić uwagę? Przede wszystkim na problem własności. Dzisiaj, jak wiemy, liczy się tylko ten, kto jest silny ekonomicznie. Jeśli Polacy nie przyłożą się do budowania potęgi ekonomicznej swoich rodzin, będą niewolnikami Europy. Tak jak nam obiecywano, że będziemy mogli jeździć po całej Unii i bogacić się. W rzeczywistości prace dla Polaków to były prace pomywaczy, sprzątaczek, służących. To nie jest przyszłość, jakiej chcielibyśmy dla naszych dzieci. Dlatego musimy mądrze budować ekonomiczną przyszłość narodu. I tutaj program Unii Polityki Realnej jest najlepszym rozwiązaniem dla budowania podstaw do niepodległego bytu narodu. Drugi problem to są nasze dzieci. To jest demografia. Społeczeństwa starców nie przetrwają. Społeczeństwa, w których nie ma dzieci, nie mają szans na przyszłość. Niestety zarówno warunki ekonomiczne, jak i presja kulturalna w Polsce jest taka, by macierzyństwo było pogardzanym stanem, by małżeństwo, jeśli już tradycyjnie rozumiane małżeństwo, ograniczyło się do jednego, góra dwójki dzieci. Jaka to perspektywa dla Polski? Widzimy już, jak to się przekłada na fundusze emerytalne, które bankrutują ze względu na brak młodych ludzi.
Kolejna rzecz to jest wychowanie tych dzieci. Dzisiaj wbiło się nam do głowy, że przedszkole i szkoła najlepiej dziecko wychowa. To jest kłamstwo. Polska rodzina, polska matka i polski ojciec sprawili, że pod zaborami duch narodowy wcale nie przygasał, ale wręcz rozpalał się także w osiemnastym roku wybuchł wielkim płomieniem. Dzisiaj rodzice, którzy poczuwają się do odpowiedzialności za przyszłość narodu, muszą zrozumieć, że szkoła, instytucje państwowe będą przeciwko nim i prawdziwe wychowanie znowu będzie mogło być tylko i wyłącznie w rodzinie. Dalej samoorganizacja społeczeństwa. Kiedy każdy z nas stoi przed telewizorem, no siedzi wygodnie na kanapie i złorzeczy temu, co widzi. Nie jesteśmy niebezpieczni dla systemu. Dopiero kiedy się zorganizujemy, kiedy możemy liczyć jeden na drugiego, kiedy możemy coś zrobić wspólnie, wtedy zaczynają się nas bać. A jeszcze bardziej będą nas się bali, gdy nie będziemy społeczeństwem przestraszonym, gdy nie będzie rządził nami <clears throat> duch rezygnacji czy defetyzmu, ale będziemy mieli prawdziwe, piękne i mądre marzenia o wolnej Polsce. Ludzi, którzy mają marzenia, każda władza boi się najbardziej. Dlatego tym przesłaniem chciałem zakończyć. Pielęgnujmy dzisiaj, pomimo tak niesprzyjających okoliczności, marzenia o wielkiej, wspaniałej, wolnej Polsce. A teraz poproszę o odczytanie przesłania z czasów zaborów. Zobaczmy, jak nasi prapradziadowie rozumieli swoją sprawę, kiedy znajdowali się w podobnym jak my dzisiaj okolicznościach, w podobnym jak my lekkim zaborze.
Adam Asnyk, miejcie nadzieję. Miejcie nadzieję, nie tę lichą, marną, co rdzeń spróchniały w wątły kwiat ubiera, lecz tę niezłomną, która tkwi jak ziarno przyszłych poświęceń w duszy bohatera. Miejcie odwagę, nie tę jednodniową, co w rozpaczliwym przedsięwzięciu pryska, lecz tę, co wiecznie z podniesioną głową nie da się zepchnąć ze swego stanowiska. Miejcie odwagę, nie tę tchnącą szałem, która na oślep leci bez oręża, lecz tę, co sama z niezdobytym wałem przeciwne losy stałością zwycięża. Przestańmy własną pieścić się boleścią, przestańmy ciągłym lamentem się poić. Kochać się w skargach jest rzeczą niewieścią. Mężom przystoi w milczeniu się zbroić.
Lecz nie przestajmy czcić świętości swoje i przechowywać ideałów czystość. Do nas należy dać im moc i zbroję, by z kraju marzeń przeszły w rzeczywistość.